Jest parę niespodzianek, które przygotowaliśmy oczywiście dla Krystyny. Na początek niespodzianka pierwsza, bo od czegoś trzeba zacząć. Zacząć od etymologii imienia Krystyna.
Krysiu, dyrektorze, szanowni państwo, witamy Cię bardzo serdecznie w imieniu polskich Krystyn, w imieniu Stowarzyszenia Krystyn imienia Krystyny Bochenek. Jesteśmy zaszczycone, że właściwie jako pierwsze możemy Ci składać życzenia. Naprawdę czujemy się tym bardzo wyróżnione. Szanowni Państwo, mogła być Danutą, Jolantą, Anną, kimkolwiek mogła być, ale została Krystyną. Jeśli myślicie Państwo, że to nie ma znaczenia, że imię nie decyduje o naszym życiu, to posłuchajcie, a sami ocenicie. Krystyna. Królewskie imię. Jest pochodzenia łacińskiego, Christinus znaczy Chrystusowy. Osobowość Krystyny jest niebanalna. Wyróżnia się w każdym towarzystwie. Posiada wielkie umiejętności dyplomatyczne, które wykorzystuje w codziennym życiu. Lubi zdobywać wiedzę, a praca jest dla niej źródłem nieustającej satysfakcji. Intuicja jest u niej niezwykle rozwinięta. W działaniu bierze pod uwagę przeczucie i niuanse nieistotne dla otoczenia, ale dla niej tak. Wyróżnia się wielkimi ambicjami, które powodują, że często nie jest z siebie samej wystarczająco zadowolona i chce osiągnąć więcej. Stale za czymś goni, często zmienia zdanie i wówczas otoczenie nie może z nią wytrzymać.
Muszę Państwu powiedzieć, że walczyliśmy o ten tron z Krystyną dosyć długo, bo Krysia jest tak skromną osobą, że powiedziała, że nie chce siedzieć na tronie. No ale ją zmusiłem, słusznie?
Dziękuję bardzo.
Krysiu, a teraz kolejne Krystyny. Tym razem Stowarzyszenie Pomocna Dłoń Krystyn i Sympatyków z Mikołowa w trzech piosenkach pod hasłem Krystynki Edmundo.
Przebojem iść przez życie, garściami szczęście brać, wybierać co najlepsze i z losem karty grać. My chcemy być wśród ludzi, nie w ciszy czterech ścian, uśmiechem radość budzić i dłoń pomocną dać. Każda z nas dobrze wie, z kim i kiedy bawić się, zwarte i gotowe, nogi zawsze głowę, tym, co mają smutne miny, chętnie pomogą Krystyny. Takie są Eurokrystyny.
Tekst tej piosenki napisał nasz włoski przyjaciel Beppe Novello, Specjalnie dla ciebie. Chciałem poprosić naszego, no jest parę niespodzianek, naszego wspólnego przyjaciela Mirosława Najnerta, zaprzyjaźnionego Teatru Korez, żeby tę piosenkę zaśpiewał po włosku, ale Mirek jest osobą bardzo zajętą, w związku z tym poprosił, żebym przetłumaczyć na język polski.
Nic nie wiedziałam.
To jest piosenka bardzo poważna, liryczna i on postanowił dziś dla ciebie tę piosenkę zaśpiewać. Mirosław Neinert specjalnie dla Krystyny Szaraniec.
Nigdzie na świecie, a byłem już w krajach ze 100, nie mogłem znaleźć ja skarbu takiego jak tu. Wdzięk i uroda, o sobie nie mówię tu wcale, tylko o tobie, Krystyno, ty mój ideale.
Jak długo się znacie z Krysią?
A ja nawet nie wiem, <laughs> nie liczyłam.
17 lat. A może dłużej?
Nawet nie wiem. Nie, a po co liczyć?
No pewnie.
Powiedzmy, niech będzie 17 albo dłużej.
Albo dłużej.
Bardzo się cieszę i Krysi byłoby niezręcznie zadać to pytanie, ale ja mogę jej zadać, czy zechce pani nas odwiedzić z koncertem takim normalnym, może nie pięciopłytowym, ale...
No, pięciopłytowy koncert, no to musiałoby to długo trwać. Tak z cały dzień pewnie. No, pięciopłytowy nie, ale normalny, bardzo chętnie, z przyjemnością.
Poruszyłaś koła. Poruszyłaś koła, różyce dni. Nie zatrzymam biegu linii twego ciała lekkim lotem ptaka. Podajesz dłoń oczu zamykanych. Słowo taktem linii, nabrzmiały światłem kwiat. Kamienie bruku, kochankowie kroków niosą ludzki, nieporadny gest. Poruszyłaś koła.
Bardzo ci dziękuję za te wiersze.
A proszę nam tylko zdradzić tajemnicę, one zostały napisane w którym roku?
Przed pół wiekiem. Wielce szanowna pani dyrektor. Decyzją Rady Artystycznej Kawiarenki Literackiej, działającej od 1985 roku w pierwszym liceum ogólnokształcącym im. Juliusza Słowackiego w Chorzowie, pragniemy uhonorować panią dyrektor szczególnym wyróżnieniem artystycznej młodzieży Chorzowskiego Słowaka i Europejskiej Rodziny Szkół, których patronem jest romantyczny wieszcz. Złotym Juliuszem. Jest pani wspaniałym pedagogiem.
Jest Pani wspaniałym pedagogiem i przyjacielem młodych teatromanów. Pani działania, decyzje i przychylność sprawiły, że kolejne roczniki uczniów przeżywały swoją przygodę z teatrem. Wzbogacały wiedzę, a Teatr Śląski traktowały jako niezwykłą pracownię edukacji polonistyczno-teatralnej. Pani sprawiła, że dzieło artystyczne Teatru Śląskiego wpisuje się w nasze życie i nasze doświadczenia kulturowe. Życzymy Pani wielkiej radości i satysfakcji z dzieła promowania sztuki teatru w szerokich kręgach młodych widzów. Z wyrazami szacunku opiekun Kawiarenki Literackiej Andrzej Król, dyrektor Akademickiego Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Chorzowie Przemysław Pabiański oraz Rada Artystyczna Kawiarenki Literackiej.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo, bardzo profesorowi Andrzejowi Królowi, kawiarence literackiej, która gości u nas co roku. Zapraszamy znowu. Bardzo dziękuję. Rzeczywiście kawiarenka literacka to nie tylko literackie głowy, ale to bardzo wspaniała młodzież. Gratuluję temu liceum.
Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cień z duchami. A jak gdyby tu szczęście było, idę smętny.
Nie zostawiłem tutaj żadnego dziedzica, ani dla mojej lutni, ani dla imienia. Imię moje tak przeszło jako błyskawica i będzie jak dźwięk pusty trwać przez pokolenia. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic tylko czoło zdobi, lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna. Aż was zjadacze chleba w aniołów przerobi. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba na śmierć, idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.
Kto drugi tak bez świata oklasków się zgodzi iść, taką obojętność jak ja mieć dla świata, być sternikiem duchami napełnionej łodzi, I tak cicho odlecieć, jak duch, gdy odlata.
Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic, tylko czoło zdobi, lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna. Aż was zjadacze chleba w aniołów przerobi. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic, tylko czoło zdobi, lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna.
A
Aż was zjadacze chleba w aniołów przerobi. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic, tylko czoło zdobi, lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna. Aż was zjadacze chleba w aniołów przerobi.
Jak się na jabłoni pąk rozwijał w kwiecie, najbardziej ci przaja na calutkim świecie. Na calutkim świecie, a najbardziej na Śląsku. Jak cię tak całuję już kąsek po kąsku. Przaja ci jak ino umie, jak ino strzimia. Przaja przez rok cały. Jak masz Geburtstag, przaja jak fedruja, jak kimia i jak wyrobisz rolada i modro kapusta.
Teraz nie było. Niech było ciebie tyle lat. Myślałam, że nie czujesz tu. Poukładałam sobie świat i nie zostawię tego już. No miałaś troszkę tremę, wiem, ale pierwsze koty za płoty. Myślę, że teraz pójdzie nam lepiej, prawda?
Szanowni Państwo, Pani Krystyno, tu jest oczywiście list z życzeniami, który za chwilę Pani wręczę, ale nie chcę go odczytywać, chcę powiedzieć coś od siebie. I ja chcę Pani serdecznie podziękować za to, że Pani, oddziaływując poprzez kulturę, zmienia nasz region. Tak sobie pomyślałem, że w zasadzie z teatru zrobiła Pani narzędzie zmieniania Śląska i naszego województwa śląskiego. I za to Pani najserdeczniej dziękuję.
No, to nie usłyszał tak pięknych słów dawno.